Witaj, drogi duchu światła. Dziś mam dla ciebie wiadomość, która głęboko poruszy twoje serce. Czy wiedziałeś, że ktoś w twoim życiu zaraz ma się ujawnić w sposób, którego się nie spodziewasz? Ktoś cię kocha i wie, że jesteś tą odpowiednią osobą, ale tego, czego jeszcze nie wiesz, to że ta osoba jest gotowa podzielić się czymś zaskakującym. Zostań ze mną do końca tego wideo, ponieważ to, co zostanie ujawnione, będzie transformujące i znajdziesz pokój oraz jasność, której tak bardzo potrzebujesz. Podoba Ci się ta idea? Polub to wideo, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby serc, które potrzebują pokoju, jasności i pocieszenia duchowego. W ostatnich dniach być może poczułeś coś w powietrzu, coś, czego nie potrafisz do końca wyjaśnić. To coś może być odzwierciedleniem tego, co wszechświat przygotowuje dla ciebie. To, co zaraz się wydarzy, jest wyraźnym sygnałem, że idziesz właściwą drogą, a duch pragnie, byś zrozumiał i poczuł wszystko, co nadchodzi. Jest ktoś wokół ciebie, kto ma głębokie uczucia do ciebie i ta osoba wie, bez cienia wątpliwości, że jesteś tą odpowiednią osobą. Jednak jest coś, co ta osoba musi jeszcze ujawnić, coś, co do tej pory było ukryte. Jeśli czujesz, że ta wiadomość porusza twoją duszę, napisz w komentarzach. Akceptuję tę wiadomość od aniołów, aby wzmocnić energetyczną moc tej wiadomości i pozwolić, by miała jeszcze większą moc. Jeśli zastanawiasz się, kim jest ta osoba i co się dzieje, wiedz, że duch próbuje coś ci przekazać. Może jeszcze tego nie zauważyłeś, ale ktoś cię obserwuje z czułością i uwagą. Może to być ktoś bardzo bliski tobie lub ktoś, kto z daleka podziwia to, kim jesteś. Ta osoba zwraca uwagę na twoje gesty, twoje słowa, a nawet na twoje media społecznościowe. W każdym spojrzeniu widać, jak bardzo jesteś ważny dla niej. Każdy drobny szczegół, nawet muzyka, którą słuchasz, przypomina jej o tobie. Wszystko zdaje się sprzyjać temu, by ta osoba zdała sobie sprawę, jak bardzo jesteś kluczem do jej szczęścia. Ta osoba już dostrzegła, że jesteś tą odpowiednią osobą, ale to wywołuje pewną presję. Strach przed utratą tej szansy, obawa, że może nie być wystarczająco dobra, to wszystko powoduje pewne napięcie. Ale uwierz, ta presja to tylko odzwierciedlenie tego, jak głęboko ta osoba cię kocha i jak bardzo pragnie zbudować coś wspaniałego razem z tobą.
Dla niej jesteś idealnym partnerem, kimś, z kim wyobraża sobie świetlaną i pełną miłości przyszłość. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka twojego serca, polub to wideo i podziel się nim z tymi, którzy muszą usłyszeć te słowa. Niech ta wiadomość o miłości i świetle dotrze do wszystkich, którzy jej potrzebują. Ta osoba stara się jak najlepiej zrównoważyć swoje życie i finanse. Może nie wiesz o tym, ale jej finanse to ciągły problem, coś, co bezpośrednio wpływa na jej stan emocjonalny. Kiedy sprawy nie układają się dobrze w tym aspekcie, rośnie jej niepewność, a ona zaczyna czuć się od ciebie oddzielona, jakby się oddalała, ale tak naprawdę przygotowuje się na coś większego. Kiedy wszystko się ustabilizuje, będzie gotowa, by otworzyć się na ciebie w pełni. To delikatny moment, ponieważ niepewność dotycząca finansów i stabilności może sprawić, że ta osoba zacznie się od ciebie dystansować. Może poczułeś ostatnio ten dystans, co wywołało w twojej głowie pewne wątpliwości. Ale uwierz, to nic nie znaczy, że uczucia tej osoby do ciebie osłabły. Wręcz przeciwnie, jest dokładnie odwrotnie. Ta osoba po prostu radzi sobie z wewnętrznymi problemami, a kiedy wszystko się poukłada, zobaczysz prawdziwą istotę tej osoby, gotową w pełni otworzyć się na ciebie. Ta osoba cię kocha i wie, że jesteś tą odpowiednią osobą, ale potrzebuje czasu, by zrównoważyć swoje życie, by mieć pewność, że wszystko w jej życiu jest na miejscu, zanim w pełni się odda. Jej miłość jest szczera, ale pragnie być najlepszą wersją siebie dla ciebie. Przygotowuje się do nowego początku, a kiedy ten moment nadejdzie, zbliży się do ciebie w sposób, który na pewno cię zaskoczy. Wie, że jej życie będzie pełniejsze i piękniejsze z tobą u jej boku. Jednak, by to połączenie miało miejsce, potrzebuje poczuć się stabilnie finansowo i emocjonalnie. Kiedy to się stanie, wasza relacja nabierze nowego wymiaru. Przyciąganie między wami stanie się jeszcze silniejsze, a więź, która już istnieje, pogłębi się w sposób, którego się nie spodziewasz. Jeśli czujesz, że ta osoba jest blisko ciebie, napisz anioły uzdrowienia w komentarzach, aby niech pozytywna energia popłynie w twoje życie, przynosząc uzdrowienie i miłość w obfitości. Z czasem ta osoba zaczyna dostrzegać, że stabilność finansowa to nie wszystko.
Najważniejsze jest prawdziwe połączenie między wami, miłość, która z dnia na dzień rośnie, oraz zaufanie, które rozwija się każdego dnia. Mimo że wciąż zmaga się z problemami, to, co ma dla ciebie, jest silniejsze niż jakiekolwiek trudności. To połączenie będzie silniejsze niż jakiekolwiek przeszkody. To, co nadchodzi, to głębokie i znaczące ponowne spotkanie, które odmieni wasze życie. W tym momencie duch pragnie, byś wiedział, że to, co się dzieje, nie jest przypadkiem. Wszystko ma swój cel, a wszystko jest w porządku, by przynieść ci pokój, którego tak bardzo pragniesz. Energia miłości jest w ruchu, a jedyną rzeczą, którą musisz teraz zrobić, to zaufać. Zaufaj drodze, zaufaj procesowi i przede wszystkim zaufaj miłości, która zaraz ma się ujawnić w twoim życiu. Ta osoba zbliża się, choć w dyskretny sposób. Proces jej transformacji postępuje powoli, ale systematycznie. Energia waszej relacji wzrasta i możesz to poczuć, nawet jeśli nie masz jeszcze pełnej jasności tego, co się dzieje. Jest coś większego w grze, coś, co przygotowywane jest na odpowiedni moment. Wszystko to jest częścią wielkiego planu, który Wszechświat przygotował dla ciebie i tej osoby. Pamiętaj, że wszystko, czego doświadczasz w tym momencie, jest w idealnej zgodzie z tym, czego Wszechświat pragnie dla ciebie. Każda trudność, każda przeszkoda jest stawiana na twojej drodze, by pomóc ci rosnąć i stać się tym, kim masz się stać. Podobnie ta osoba w twoim życiu przechodzi przez swój własny proces transformacji. Zmiany, które w niej zachodzą, są niezbędne, by mogła być w pełni gotowa na miłość, którą ma ci do zaoferowania. Jeśli jesteś wdzięczny za tę wiadomość i chcesz, by więcej osób otrzymało tę energię uzdrowienia i ochrony, subskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i polub to wideo. Niech ta wiadomość pomoże innym, którzy jej potrzebują. To moment wielkich zmian, a duch chce, byś zrozumiał, co się dzieje. Pamiętaj, że zasługujesz na miłość, a Wszechświat przygotowuje coś pięknego dla twojego życia. Uwierz w swoją własną wartość i nie bój się przyjąć tego, co należy do ciebie z natury. Błogosławione będą kroki, które teraz postawisz, bo zaprowadzą cię do życia pełnego miłości, pokoju i równowagi. Niech masz jasność, zaufanie i spokój we wszystkich swoich krokach. Niech miłość i boska ochrona będą z tobą teraz i na zawsze. Amen.